Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Klubu Romantyki z aktualizacji. Aktualizacja pojawia się bardzo późno, zdaję sobie z tego sprawę, tym samym przegląd ankiet dzisiaj również będzie, mm, ponieważ późno wróciłam z siłowni, Boże, z uczelni, a też przy okazji poszłam na siłownię. Um, zobaczymy, pierwsza, pierwsza rzecz, czy są nowe historie. Jeśli są nowe historie, one idą na pierwszy strzał, jeśli nie, to według ankiet, które za chwilę omówimy. Nie spieszyłam się z tym filmikiem, ponieważ um, nie motywujecie mnie. Najzwyczajniej w świecie. Byłoby mi... O kurde, moja ankieta, co to jest? Ale fajne. Nie mamy nowych historii, także... Yy, Elite Tag, które zostało wrzucone tak z dupy w środek. Okej. Okej. No to Elite Tag sobie w innym czasie o, gramy. Na pewno nie na pierwszy rzut, bo na pierwszy rzut idzie Sekret Niebios, of course. E, muszę sobie filiżanki poinwestować. E, <clears throat> jak się zbierałam, także z tym nie będzie problemu. Starałam się najbardziej jak mogłam, żeby do tych dospierać. E, co do częstotliwości wrzucania odcinków. Ja mam czas tylko w weekend i w poniedziałki, żeby nagrywać. Bo tak to nie mam absolutnie w ogóle czasu. E, tak dla waszej informacji. W ostatnich tygodniach po prostu odbiór jest bardzo słaby, e, więc stwierdziłam, że nie będę bardzo naciskać na siebie w kwestii wypuszczania odcinków, bo to tylko moja rodzina widzi, ile ja tak naprawdę, wiecie, jest ile stresu, żeby wypuszczać te odcinki, a siostra mi mówi tak, patrząc na to, że mam a pięć wyświetleń, a dziesięć, no takie, no i po co ty to robisz? Tylko się stresujesz, tylko i tak dalej. Ja to robię dlatego, że już się przyzwyczaiłam się do tego, że wiecie, że gdzieś tam te filmy wypuszczam, że dbam o ten harmonogram i tak dalej. Poza tym lubię też dla was tworzyć, tylko wiecie, po trzech i pół roku tworzenia bardzo byłoby mi miło, gdybyście doceniali po prostu moją pracę, chociażby komentarzem, bo wtedy wiem, że robię to dla kogoś, a nie tak po prostu. Więc mój apel i mój wniosek co do tej aktualizacji jest taki, że nie zobaczycie u mnie po prostu nawału tych filmów, tylko będę je powoli dodawała, kiedy tam mam jakiś czas. W międzyczasie będą też wychodziły oczywiście stare historie, które są na kanale zaplanowane i przechodzimy do ankiet. Okej, jesteśmy. Ankiety zaczęłam wypuszczać dziesięć dni temu, także jestem w miarę w spoko miejscu. Myślę, że na razie zostaniemy przy tym. W razie wątpliwości pokażę Wam screeny, z, które mam w galerii po prostu, bo zawsze po, przed utworzeniem nowej ankiety robiłam screeny starej na uwiarygodnienie wyników. I na pierwszy rzut mamy Sekret Niebios oraz pieśń o Czerwonym Nilu i tutaj mamy Sekret Niebios dwa, pieśń o Czerwonym Nilu. Czy tu się nic nie zmieniło? E, według tutaj drugiej ankiety Róża Pustyni i Poluję na Ciebie. Lecimy. Róża Pustyni i Poluję na Ciebie. Tutaj również się nic nie zmieniło. Następnie mamy Ideał i Kaliza w mroku.
Mamy ideał, yy, ponieważ na tamten moment, mam nadzieję, że nie zapomnę wstawić screena, mówię to do samej siebie z przyszłości, wstaw screena, <laughs> muszę to powiedzieć, bo zapomnę. Yy, a zazwyczaj filmy z aktualizacji są jedynymi filmami, które oglądam całe. Yy, wstawiamy tutaj screena, jak wyglądał na tamten moment yy, trzecia ankieta, <clears throat> a w zasadzie jej wyniki i dlaczego zdecydowałam się tylko na jedną, tak jak wspominałam w opisie, miały trzy remis aż, więc na razie tyle. Tutaj oczywiście odcinki z głosem. Zapraszam wszystkich bardzo do y, obejrzenia sobie, jakie odcinki z głosem się pojawią, a jeśli nie wiecie dlaczego, no to um, pojawił się film na moim kanale. Um, już Wam powiem, który film. Szybko, szybko. Y, omówienie ankiet dotyczących odcinków z głosem. Ten film się pojawił i e, ten film ma dosłownie wszystko zawarte, dlaczego, które historie i jak. Dobrze, wracamy do społeczności. <clears throat> Tutaj kolejne filmy z e, głosem. Piąta ankieta. E, w piątej ankiecie mamy Kwiat z ognia Tiamat i Teodora. Czekajcie, bo się nie skupiłam. E, Kwiat z ognia Tiamat i Teodora. A, Kali z mroku tutaj wygrał. Bardzo mi przykro, e, ale kurde, to Kali wygrywa bardzo, bardzo mocno. Może się zastanowię nad tym, żeby je wcześniej, e, że tak powiem, wypuścić. Stąd mamy Kali i Serce Trespi. Zobaczymy. Kali i Serce Trespi zostaje. Dobra, wracamy. Aktualnie jestem przy ankiecie chyba szóstej, wybaczcie, albo piątej. Zobaczcie, jeszcze raz zerknijmy na piąte. Piąte mamy takie, szóstą mamy taką. Wybaczcie, jest siostra przyszła. Mamy Arkanum i na podbój Wersalu. Halo, halo. Arkanum i na podbój Wersalu zostało. Wygrała Dracula i Kroniki Gladiatorów. Nie dziwię się, że wygrała Dracula, bo mam z nią straszne tyły. Więc lecimy. Aha, okej. I tutaj dostaliście ode mnie informację, że jest już aktualizacja. No ja info, które pojawi się wieczorem. E, oczywiście, że się pojawi, tylko najpierw je zmontuję i nie wiem, o której godzinie się pojawi. Także pamiętajcie, u mnie filmy, ja się nie spieszę z filmami, ponieważ jak mam mieć na to, ile ja pracy wkładam, odbiór, już Wam pokażę. Pójdziemy sobie do aktualizacji, bo gdzieś tu aktualizacja była. Tutaj mamy aktualizację, prawda? Mamy Sekret Niebios. Mamy sto dwadzieścia wyświetleń. Na szybciutko sobie zerkniemy. Komentarz jeden od, od osoby, która komentuje tylko dla statystyk, żeby mi je podbić. Ym, także bardzo dziękuję. Ym, drugi komentarz również od tej samej osoby. Zobaczmy Nil.
Komentarz również od tej samej osoby, która nie ogląda, a wspiera mnie mentalnie bardziej. Kali, zobaczmy sobie. Ojej, jak milutko. No bardzo Ci dziękuję, Bobdel, a wszystkich innych zapraszam do komentowania, ponieważ yy, myślę, że osoby, które kiedykolwiek u mnie komentowały, mogą poręczyć, że ja Wam wszystkim odpisuję, serduszkuję i, i bardzo staram się, dużo wkładam w tą interakcję z Wami. Oraz zapraszam na Instagrama, gdzie yy, powoli chyba zaczynam wracać do wstawiania yy, planów odcinków na najbliższe dni. W zasadzie yy, filmy, jakie się pojawią, bo są już zaplanowane. No i co? Ode mnie to na tyle. Dzięki do, za <laughs> wysłuchanie, za obejrzenie. Dajcie znaka, co sądzicie o tej kolejności. Czy będziecie komentować może? Czy po prostu nie jesteście zainteresowani, bo obejrzycie sobie na innym kanale. To też jest dla mnie bardzo ważna informacja, że są, bo ja wiem, że są inne kanały, które po prostu z prędkością światła publikują odcinki, ale ja nie wstawiam nie yy, obrobionych odcinków. Zawsze je montuję. Yy, Zawsze o wszystkie jakby szczegóły staram się dbać, wiadomo, wszystkie sceny osiemnaście plus są out. I dodatkowo jeszcze zaczynam nagrywać z głosem jednocześnie, więc tego monta- montowania jest więcej. Mam dwa odcinki w tym samym czasie, ale jest dużo więcej roboty. Dobra, już nie przedłużam. Dzięki za wysłuchanie. Do usłyszenia w kolejnych. Cześć, pa pa!